Dzień dobry. Nazywam się Leszek Herman Oświęcimski. Drugie imię jest przybrane na cześć mojego długoletniego pobytu w Berlinie i tego lokalnego patriotyzmu, który, jak już wspominałem, szacuję na jakieś 20%. Mam w Polsce kumpla, Janka. Poznaliśmy się jeszcze na studiach. On je olał po czwartym roku, a ja zacisnąłem zęby i zrobiłem dyplom. Razem zamierzaliśmy prysnąć do Berlina Zachodniego. On jednak został w Gdańsku i bez niego skakałem później przez płot, jak Lech Wałęsa, tyle że do obozu dla azylantów w Berlinie. On przez te prawie 40 lat mieszka cały czas w jakiejś sublokatorce i robi to, co lubi. To znaczy czyta książki, chodzi do kina i słucha klasycznej muzyki. Mieszkaliśmy razem w akademiku i dzięki jego czytaniu i w ogóle takim ogólnym wyrobieniu w kulturze i sztuce nadrobiłem trochę moje braki humanistyczne z zawodówki. A na resztę, dorabianie się i tak zwane osiągnięcie czegoś w życiu, Janek miał zawsze wywalone. Postawa wprawdzie filozoficznie słuszna, ale życiowo raczej trudna. Na utrzymanie Janek pisał z początku do gazet oraz w wydawnictwach redagował książki, ale ponieważ angażował się za bardzo, a właściwie nie za bardzo, bo karierowiczostwa jest w nim dokładnie zero, to się w mediach nie utrzymał. Obecnie dorabia jako security, znaczy stróż, nie? No i tylko dorywczo. A za 2 tygodnie odłączą mu prąd za niezapłacone rachunki. Ja natomiast na tej obczyźnie naszarpałem się jak dzik. Zakładałem stowarzyszenia, kluby, kawiarnie i street foody. Starałem się. Byłem bardzo zaangażowany i aktywny. Zdrowie i nerwy przez to nadszarpnąłem. A dzisiaj bank depcze mi po piętach, a na utrzymanie mam minimum socjalne. Janek i ja. Dwa całkiem odmienne życiorysy, a taki sam efekt na jesień życia. Brawo my!